Moi drodzy, majówka to czas, w którym oczywiście uwielbiamy grillować. Ale grillowanie to nie tylko pieczona kiełbaska i piwko, to też miłe spotkania i wszystko, co z tym związane. Dlatego postanowiłem, że pokażę Wam kilka gadżetów, które uprzyjemnią Wam ten czas. Kochani, idziemy zaraz do kuchni, bo chcę Wam pokazać pewien gadżet na grilla, który akurat tutaj trzymam już na plecach, ale zanim pójdziemy, no nie mogę tego wszystkiego zostawić, bo tutaj muszki latają i zaopatrzyłem się w taki oto gadżet. Część z Was go kojarzy, bo są one w polskich sklepach, ale ja nie widziałem takiego wielkiego. Są dosłownie chyba takie 30 na 30 cm, a ja dorwałem 60 na 40 i szczerze mówiąc przygotowałem dla Was jeszcze większy, bo bodajże 70 na 50, ale niestety nie dotarł na czas. Zawsze takie coś też się przyda. A te falbanki, jeżeli Wam się nie podobają, no cóż, można lekko podciąć, pokombinować. Dla mnie jest ok, bo najważniejsze, aby działał. A więc słuchajcie, biorę torbę i śmigamy do kuchni. Ok, tylko wchodzę do lodówki i zaraz już do Was przychodzę. A co tutaj wyciągam? Małego sześciopaka, siedmiopaka teraz będzie. To jest case, worek, termos na właśnie piwa. Powinno tu wejść 7 małych puszek. Ale przed tym najpierw zmierzymy ich temperaturę. 11,2, 11,1. Wkładamy je do tego oto case'a. 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Słuchajcie, no elegancko. I zobaczcie, teraz sobie w domku pakujemy, zarzucamy na ramię. No takie coś, to mi się podoba. Na podwórko, na plażę. Zobaczymy, jak nam długo wytrzyma temperatura. Pod płota naszą lufę postawię, no i zobaczymy, co będzie. A tymczasem pokażę Wam coś kolejnego. Moi drodzy, grill to też przekąski, finger foody. No i wiecie, zwykle wbija się wykałaczki, aby wygodnie można je było brać. A ja mam coś innego. Coś, co nie dość będzie pełniło rolę wykałaczki, to do tego będzie jeszcze przyciągało uwagę tych dodatków. Wystarczy kupić takie oto oczka. Zobaczcie, czy nie wygląda już zabawniej, czy nie wygląda już ciekawie? A czy muffin może być zabawny albo po prostu ciekawy? Myślę, że tak. A do tego zakochany. I zobaczcie, bierzemy w rękę i gra. A zobaczcie, co jest jeszcze ważniejsze. Chodź, szeryf. Stasiu, zobacz, co tutaj kupiłem.
Fajne to jest.
Możesz wszystkie pół wykładać oczka, jak chcesz. Kosztuje to grosze, naprawdę niewiele pieniędzy, a daje full friday. Nie dość dla młodych, którzy mogą nam pomóc coś zrobić przy grillu, a do tego, jak przyjdą goście, na pewno ich to zadziwi. Bo lepiej tak.
Powiem ci, że dla dzieciaków to... A ja wiesz, jak ja lubię się bawić? Też nie jak Stasiu, tylko ja lubię tak o. W ten sposób jest lepsza zabawa.
Po to jest.
Raz, że dobrze wygląda, dwa, że dzieciaki są zajęte i uczestniczą przy grillowej imprezce, więc czemu nie?
Lecimy do kolejnego gadżetu. Ale zapchałem się serem.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, bo jeszcze jednej rzeczy Ci zapomniałem pokazać. Tak naprawdę to możesz sobie wsadzić, wiesz, <laughs> w kukurydzę!
Nie, nie, nie. No, no gdzie? Powiem ci. <laughs> Kukurydzę?
No to jest do grillowania kukurydzy, zobaczcie, takie kolce. Grillujecie sobie kukurydzę, na koniec zbijacie z dwóch stron i możecie sobie obgryzać.
O.
Musicie sobie tą kukurydzę wyobrazić, bo nie mogę nigdzie w sklepie o tej porze roku trafić kukurydzy. Nie wiem, byłem w trzech. A tymczasem, zobaczcie, jeżeli nawet Tak naprawdę nie ma kukurydzy, to nie musi tylko do kukurydzy, bo możemy na przykład do innych rzeczy jej użyć, takich na przykład gorących kiełbasek.
Wygląda fancy. <laughs>
To nie jest kolba kukurydzy, primosz.
Szczerze, albo ja zaczynam trochę fiksować i mieć już takie, wiesz, patrzenie wujka tak zwanego.
Chcesz przetestować to i dowiedzieć się, do czego to jest?
Powiem ci, dalej nie widzę powiązania pomiędzy bułką.
No jak, bułki, nie widzisz powiązania i tego? Ty, to są rozcięte jednak bułki.
Dobra, już czaję, dobra.
Ale wyobraźcie sobie, że nie jest rozcięta.
I teraz po prostu rozumiem, że tam wejdzie.
Wkładamy hot doga i ja, i smacznego.
No nawet na zimno jest dobre.
To na pewno były tylko gadżety na grilla? Skąd wziąłeś taką bułkę w ogóle?
Jaką?
Pełną.
No właśnie, to jest otwarte. <laughs> Słuchajcie, pora w końcu przejść do grillowania. Zaczniemy od takich oto rybek na drobne rzeczy. No i kochani, zakładam rękawiczkę, żeby się nie wybrudzić. I patrzcie, idealne na krewetki. A druga część na przykład idealnie pasuje na warzywka. A co? Grillowane pomidorki. Jak jesteśmy przy warzywach, to rękawiczki mi się przydadzą jeszcze do tego gadżetu, bo wykorzystam kurczaczka i warzywa, a mianowicie co? Szaszłyki. Ale zobaczcie, jaki fajny temat. Tu jest taka zapadka, jak wchodzi, to się blokuje, trzeba nacisnąć i wypychamy. No i mamy tutaj trzy szpadki, z których naraz zrzucamy grilla, szaszłyki. A więc słuchajcie, szybkie szaszłyczki, więcej mięska niż warzyw wrzucamy. Natomiast do grillowania masowego samych warzyw znalazłem takie coś. Już na kilku aukcjach w Polsce, za granicą, taki kosz. I zobaczmy, czy to działa tak naprawdę. Troszkę wątpię, ale w sumie dlaczego nie? Wrzucamy warzywa i mamy tym koszem tak naprawdę tylko obracać. Te warzywa są takimi chomikami, które się obracają, jak będziemy obracać całością. No i zobaczcie, zatykam, mam taki haczyk, który mam to wszystko obracać. No ale dobra, nie ma co pokazywać na sucho, tylko trzeba wjechać z tym do grilla. Słuchajcie, tutaj trochę przespałem, bo w międzyczasie, jak tutaj Wam pokazywałem inne rzeczy, to te krewetki trochę mi się przejarały. Tu akurat, przyznaję się, jest mój błąd i nie zganiałbym na tą rybkę, bo warzywka akurat wyglądają super. Tymczasem pilnuję szaszłyki i warzywa, ale mam jeszcze jeden gadżet, który ułatwi zrobić większą ilość rzeczy, żeby nie trzeba było wszystkiego naraz przekładać. A mianowicie jest też jeszcze taki koszyk, ale zobaczcie, zwykle są takie płaskie, że jak kiełbaski włożymy czy coś, to tak będzie stało. A tutaj mam taki grubszy, no jeszcze weszłoby więcej, ale zostały w lodówce i nie chce mi się szczerze iść po nie, ale to jeszcze kilka by weszło. No i zobaczcie, cyk, zablokujemy. Tu też można wrzucać takie drobniejsze warzywa, bo tu nawet mała rybka by weszła spokojnie.
No ale kochani, nie każdy też ma dostęp do grilla węglowego, gazowego. Często też mamy takie w domach małe kuchenki gazowe na kartusze i wtedy też możemy podgrillować. A wystarczy kupić taką, zobaczcie, taką jakby patelnię, ale typowo na taką kuchenkę, zobaczcie. To chyba w ogóle tą stroną. Siada elegancko, nie rusza się. Zobaczymy, czy mięso nie przywiera. Teraz wlatuje kiełbasa. Moje pytanie do Was. Jesteście szkoły cięcia kiełbasy czy nakuwania? A może w ogóle? W ogóle moim zdaniem troszkę nie ma sensu, bo pęka. Jak się potnie ją nożem, to za dużo wszystkiego tego wycieka z niej. Moim zdaniem tak właśnie nakucie jest najlepszą metodą, bo zawsze troszkę tej wilgoci zostaje w środku i nie jest kiełbasa taka sucha. No ale oczywiście jak to w życiu, wszystko zależy od preferencji. Ło, panie! Bez tłuszczu. Kurczę, normalnie by się chyba przykleiła. O! Idzie, idzie, zobaczcie, wyczuł. Najlepsze jest to, że jak robiliśmy warzywa i inne jakieś tam rzeczy, ciasteczka, nie przyszedł. Ale jak wyczuł mięso, od razu.
To mi uratuje wakacyjne życie.
No właśnie mówię, że nie każdy bierze grilla ze sobą albo nie chce mu się rozpalać, a gazowe zwykle są większe. Oczywiście są też takie małe, ale w cholerę drogie. A to jest urządzenie uniwersalne. Ugotujecie na tym, usmażycie.
Weźmiesz laserowy pistolet do badania ciepła, bo bardzo jestem ciekawy, jak gorąco jest na środku, jak z boku. Środek 284 stopnie. A bok? No i to jest to. Bok 160, środek tu z boku 190, tutaj 145.
Słuchaj, no tak już jesteś, to chyba coś musisz przekąsić. Fakt, że trzeba tutaj, widzę, no jednak rękawice mieć, no ale w domu raczej chyba każdy ma, w terenie troszkę gorzej. No bo trzeba tutaj nacisnąć. I patrz, sobie naciskasz pyk.
One arczi, to jak to podzielisz ludziom?
No to jest tylko dla takich imprezowych obżartuchów, a
To musicie się zastanowić. A może ludzie tak jedzą szaszłyki?
powrzucasz, każdy sobie nabiera łyżką, co bardziej woli. I zostaje ci później tylko ten, brokuł. Dobra, kurczę, bo ty przyszedłeś, muszę ci coś pokazać, klamer.
A, nie możesz wytrzymać?
No nie mogę wytrzymać. Czekaj sekundę.
Przesuń się.
Specjalna kolka. Pij.
Ja już czuję, że to jest browar, ale to jest tak zajebiste, arczi.
Słuchaj, no musisz otworzyć.
Ale jak pięknie pasuje. Guma, chodź zobacz.
No taki silikon.
Ej, słuchajcie, to jest niemożliwe.
Jak wypijesz, ściskasz, łatwo wychodzi. Ja się oczywiście nie preferuję tego, ale to na własne ryzyko.
O Jezu, zimny.
Na miasto, na plażę, po prostu chodzę i marzę.
Zimny.
Chcę wam tylko powiedzieć, że dla was to wygląda to wszystko tak szybko, ale wiecie, ja tu biegam, są cięcia, ale chodzi o to, że minęło już z półtorej godziny i półtorej godziny temu przyniosłem coś.
Aha. Puszki piwa. Wygląda jak parasol na plażę.
Tak, albo na strzały, nie? I czekaj, zobaczymy, jaka jest temperatura. Było 11,1.
Półtora godziny temu.
Doli dalej jeszcze ciutkę. Ty, 16?
23 stopnie w zielonej.
16,4?
16,4.
Nie, no nie wierzę. To 5 stopni przybrało?
To dużo? Takie na teraz. Za chwilę będzie zupa, ale jeszcze jest dobre.
Że się jadłeś?
Pojadłem, popiłem. Jak coś, to zapraszam też do nas, bo kręcimy tam obok drugi odcinek.
Dobra. Słuchajcie, znalazłem jeszcze coś takiego. Na filmach, na zdjęciach wyglądało to przegenialnie, ale czy jest tak naprawdę? Pierwsza sprawa, buteleczka. Zobaczcie, jak taki mały bidon dla dzieci. Wystarczyło tylko to napełnić zawartością, jaką chcecie. Tutaj jest ketchup, tutaj jest majonez. No i co? Przerzucimy mięsko. No i sprawdźmy.
Nie wiem, dlaczego prawa strona zawija się bardziej, a te trzy inaczej, no ale taki urok. No i teraz ketchup. Zobaczcie, tak tutaj wygląda z góry. Mamy takie zatyczki. Kurczę, jest fajniejsze niż chyba rok temu prezentowałem Wam też takie dwa pojemniki na musztardę i na ketchup. I w ogóle zobaczcie sobie z tamtego roku odcinek o gadżetach, ale te są o wiele fajniejsze. Nawet gdyby miało to robić jednego glutka, to i tak jest spoko.
Pokaż tą butelkę.
To było w grillowych gadżetach.
Ja pierdzielę, patrz jaka zajebista butelka.
O Jezu.
Ale jak się tutaj dookoła rozejrzycie, no to zobaczcie. Tutaj jakieś łapki, tutaj już wybrudziły nawet trochę grill. Tak naprawdę nie ma miejsca, gdzie można to odłożyć. No i też jest na to rozwiązanie, bo zobaczcie, wystarczy kupić taką silikonową matę z takimi tu przegródkami. I mamy miejsce na odkładanie brudnych akcesoriów. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Wszystko z tych narzędzi kapie na matę. Później bez problemu wrzucamy ją do zmywarki i na kolejny raz świeżutka mata znowu czeka na przyrządy. Warzywa przewracam. Powiem Wam, że szczerze, jeżeli robicie to lepiej, czyli doglądacie ciągle, a nie tak jak ja z doskoku, to naprawdę spoko urządzonko. Słuchajcie, ściągam pierwszą kiełbaskę, no upiekły się aż za mocno, ale to mówię, nie jest wina urządzenia, tylko mastera grillowego. Słuchajcie, dokończmy bułeczkę hot dogową. Czy chciałbyś być takim szefem imprezy grillowej, takim kierownikiem grilla?
No zawsze się staram jako, wiesz, jako gospodarz.
Zawsze się starasz. No to ściągaj pasek.
Ty, no najpierw mi pokazał gadżety, teraz każe ściągać pasek, coś tu jest nie tak.
Ściągaj pasek. Rozpinaj pasek. Daj, zostaw, zostaw, zostaw.
Jocik, ty jesteś dzisiaj taki tajemniczy. Lucky Luke prawdziwy.
Mężczyzna. Wygodnie, wygodnie, tak, wygodnie.
Tak ty mnie zaimponowałeś, siara. No i teraz to można chodzić. Tu zaglądasz. Mhm. I dopiero tu cyk. No i przynajmniej wiesz, ręce wolne, tu stoisz, nikt nie podbierze ci, nie musisz oznaczać, zawsze jest twoje.
Jak fajnie, zobacz, ja tylko ci nałożyłem kaburę, a ty już mi to reklamujesz sam. Ja nic nie muszę mówić, słuchajcie, bo to jest gadżet samodomyślny, on sam się domyślił, nie muszę nic mu więcej mówić.
Nie no. Ja się po prostu cieszę, bo dostałem darmowe piwo.
Primoż, bo jak tu jesteśmy już przy piwie, to sobie przypomniałem, że jesteś też miłośnikiem wina, chyba że już nie jesteś.
Sangria?
Jak jesteś miłośnikiem sangrii, to nie jesteś miłośnikiem wina.
<laughs>
U niektórych bywa na imprezach, że po prostu wino zostaje na koniec, nie? I wiecie, i korek gdzieś zniknął.
Nie.
No i zobacz, są takie dwa korki.
No widzę, trzy nawet widzę.
Otwarty.
Widzę nawet trzy. <laughs> Pudum.
Ty dostał piwko zero i zobacz, jak się uruchomił. Ty, działa.
No.
Spróbuj.
Wiesz co, ja widziałem takie z szyfrem właśnie.
To jest antydzieciowe. No dobra, bo zepsujesz.
Ty, no. No dobrze. Hasło. Primosz. O,
Z dupy czasu. Dzieci się do tego nie dorwą.
Nie, bo nieraz są takie korki, które oczywiście jak się wyciągnie, to już nie idzie ich włożyć ponownie.
Podoba mi się to.
No jeżeli kosztowało 29,99, no to...
Nie, coś chyba gdzieś koło piątaka.
No to za piątaka to nawet jakby nie działało, to nawet fajnie wygląda jako korek. I tak trzeba żyć.
I to chyba już ostatni gadżet, taki bardziej już bym powiedział biwakowy, grillowy, domowy, jak sobie chcecie, sami sobie dopasujecie. Polowy sandwicher. Przygotowałem sobie tu taki zestaw, a mianowicie chleb tostowy, który wkładamy tutaj, serek, który wkładamy tutaj, kawałek parówki, którą wkładamy tutaj. Całość, zobaczcie, zagniatam, trzymam palcem, pyk, pyk, pyk. No i teraz albo wkładam w grilla, albo zrobię tutaj na kuchence na gazie. Czuję, że będzie to szybciej. Słuchajcie, czekamy i zaraz otwieramy. Zobaczymy, czy wyszło. Na filmach widziałem, że zawsze wychodzi. O, ty, chyba spaliłem. Chociaż nie. A, za długo z jednej strony przytrzymałem. Zrobimy jeszcze jedno, zobaczymy. Powiem Wam, że naprawdę spoko. Można te tościki takie zrobić z czym tylko chcecie. Z bananem na przykład i nutellą. Tak, no bo widzicie, tu nie ma dużo miejsca. Ta kanapka nie jest wielka, zobacz Goli. Ten tościk nie jest wielki. Ale są też takie duże tostowe chleby, takie większe. I on tu już w ogóle by fajniej wypełnił tą przestrzeń. Ale ogólnie, słuchajcie, na świeżym powietrzu tościka, dzieciaki myślę, że byłyby zachwycone. Ściągam, bo zaraz się przypali.
Byłem tu o 12 i ty jadłeś. Jestem tu o 16 i ty nadal jesz?
Klamer, koniec nagrań. Ale mam coś specjalnie zostawiłem dla Ciebie.
Ale jesteś miły.
Dla sztaby też zostawiłem, ale nie przyszedł. Może nie być takie dobre, bo lekko chłodne.
Jaki to jest dobry przepis. Ty chyba żartujesz. Myślałem, że zrobiłeś przepis. Do tego jest gadżet?
Na kuchence takiej, albo do grilla wkładasz. Fakt, że za pierwszym razem tak średnio, mu przypaliłem.
Powiem ci lepiej. Wsadzasz kawałek parówki i wbijasz jajeczko.
No tak, tak, można zrobić więcej wersji. W ogóle to jest troszkę nasz ten szerszy chleb, taki bardziej amerykański, tostowy. Ale też tu wychodzi spoko. Dzwoniłem po ciebie właśnie, żebyś spróbował.
Ty, ale to w środku to nie jest zwykły ser żółty. Coś innego dałeś.
Zwykły ser żółty, tylko że on się przypiekł trochę, wiesz?
On jest zwykły, on jest pojebany.
W tosterze takiej kanapki byś nie zrobił.
Moi drodzy, pokazałem Wam kilkanaście różnych gadżetów. Jedne troszkę lepsze, drugie troszkę gorsze. Najważniejsze jest to, że wszystkie działały. Nie rozpaliłem tutaj grilla węglowego, no bo wymaga on troszkę więcej obsługi i nie mieliśmy na to czasu, ale tak naprawdę wszystkie te gadżety na grilla spokojnie możecie użyć na grillu węglowym. Nawet taką tackę, która wbrew pozorom jest o wiele łatwiejsza do wyczyszczenia niż ruszt. Napiszcie proszę w komentarzu, który gadżet najbardziej Wam się podobał i po który zaraz będziecie sięgać do internetu, aby go kupić. A ja tymczasem proszę Was o lajki i subskrypcje, bo to naprawdę pomaga nam w tworzeniu kanału. Jeżeli chcecie jakieś gadżety, żebym jeszcze Wam przygotował, to piszcie też w komentarzu. Na razie! A! Zobaczcie, słoneczko świeci. Nie traćcie czasu. Lećcie na grilla!